Tegoroczne rozpoczęcie roku szkolnego dla uczniów i całej społeczności Zespołu Szkół Specjalnych w Dębicy było wyjątkowe. Dzieciom oddano do użytku piękny, nowoczesny i przestronny budynek przy ulicy Parkowej. Budynek szkoły specjalnej powstał w rekordowym tempie. Pierwsza lokalizacja tej szkoły miała być przy ulicy Kościuszki.
Był pomysł, żeby szkoła powstała na terenie byłej jednostki wojskowej, kiedy jeszcze miasto było właścicielem terenu i była kwestia taka, żeby może tam skorzystać z możliwości dofinansowania polegającej na rewitalizacji pewnych obszarów historycznych, bo to trochę zabytkowe te budynki, no nie trochę, tylko częściowo zabytkowe były. No ale później niestety miasto sprzedało tą działkę. Z perspektywy czasu bardzo dobrze, bo powstała w Dębicy batalion Wojsk Obrony Terytorialnej powstał i to jest niezwykła, myślę, wartość dla naszego miasta. A szkoła i tak została zbudowana i też w miejscu atrakcyjnym, być może nawet lepszym, a nawet z pewnością lepszym niż tamta lokalizacja.
Piotr Chęciek, starosta Powiatu Dębickiego, podkreśla, że budowa szkoły specjalnej była jego priorytetem, jednym z filarów wyborczych.
Można powiedzieć, że jeśli liczyć od tego, kiedy zaczęliśmy jako radni wtedy Klubu Prawa i Sprawiedliwości, ja osobiście, Michał Maziarka, Mateusz Smoła, spoza tego układu, o którym wspomniałem, też wicestarosta Mateusz Pasek zaangażowany w to, nasi radni, pani Ania Mazur odwiecznie, której monitorująca sprawę i dyskutująca o tym, że tak dalej być nie może.
Na początku roku 2018 powstał projekt. W listopadzie tego samego roku wbito pierwszą łopatę pod inwestycje. Do grudnia 2018 wykonano fundamenty. Kiedy Piotr Chęciek wygrał wybory na radnego w 2018 roku i został starostą, budowa wyglądała tak.
Jest projekt 27 milionów, <laughs> wykonane fundamenty za powiedzmy milion. No i co dalej, tak? Środków nie ma. Budżet zaplanowany, owszem, na budowę tej szkoły, ale na 10 lat, 2028. 1 800 000 rocznie, czy tam 2 miliony. Praktycznie niemożliwe do wykonania. Ani w sposób formalny, ani w żaden inny finansowy. No nikt nie będzie budował etapami po 2 miliony.
Jak podkreślał starosta Piotr Chęciek, zaczęły się wyjazdy do ministerstwa, do Kancelarii Rady Ministrów z prośbą o dofinansowanie tej ważnej inwestycji.
Chciałbym tutaj bardzo podziękować, zawsze to robię, ale pani profesor Józefina Hrynkiewicz, która była posłem z województwa podkarpackiego, która osobiście pojechała, spotkała się z panem premierem, powiedziała, że tak nie może być, muszą być pieniądze na zespół szkół specjalnych. Pan premier, gdzieś miałem go okazję spotkać wtedy jeszcze te parę lat temu i powiedzieć mu o tym problemie. Mówił: tak, tak, wiem, wiem, pani profesor już mi o tym wielokrotnie mówiła. I to był taki, myślę, początek takiego rzeczywiście zrozumienia, że no faktycznie trzeba pomóc, mimo że nie ma środków takich dedykowanych na budowę szkół, to trzeba w jakiś sposób się zaangażować. Później przyjechał tutaj do nas pan Tomasz Poręba, europoseł, pan Krzysztof Sobolewski, poseł, i mieliśmy okazję pokazać im starą szkołę. Mieliśmy okazję pokazać im, jak będzie wyglądała nowa szkoła. Też oczywiście myślę, że wielkie poruszenie w nich to wywołało, jak wygląda obecny budynek i zobowiązali się, że pomogą również. No oczywiście bezwzględnie pan poseł Jan Warzecha, pan Zdzisław Pupa, senator, pan poseł Kazimierz Moskal, ale też i pan poseł Fryderyk Kapinos. Wszyscy się również angażowali w to, żeby pieniądze pozyskać. Pan marszałek Władysław Ortyl, pani wojewoda zawsze, Ewa Leniart bardzo pozytywnie podchodziła do wszystkich naszych potrzeb. No i Ministerstwo Sportu w pewnym momencie się też włączyło. Udało się nam pozyskać prawie 4 miliony z takiego programu Sportowa Polska. Cała ta część sportowa, która tutaj jest w tej ścianie, w tym skrzydle powiedzmy zachodnim, <clears throat> to można powiedzieć, że w dużej mierze jest z tych pieniędzy sfinansowana. Polski Ład, dotacje premiera bezpośrednio z rezerwy premiera środki, no i łącznie 20 milionów tych pieniędzy spowodowało, że dzisiaj tutaj jesteśmy w czasie, myślę, w krótszym niż moglibyśmy sobie wyobrazić.
Szkoła ta ma nie tylko funkcję wizualną, choć ta też jest bardzo ważna dla dzieci z niepełnosprawnościami.
I myślę, że przychodzą tu z przyjemnością, ale przede wszystkim funkcja oczywiście praktyczna, związana z edukacją, z rehabilitacją, z ich rozwojem, z wspomaganiem wielu obszarów ich funkcjonowania i wszystko to tutaj jest, nowoczesne sale, nowoczesne pracownie, nowoczesne sale rehabilitacyjne, siłownie, obszar sportowy, obszar samego otoczenia szkoły, czyli przyroda, park, drzewa. No, generalnie suma tego wszystkiego daje, myślę, bardzo dobrą perspektywę ich rozwoju.
Starosta podkreśla, że jest to jedna z największych powiatowych inwestycji.
Największą wartością tej całej szkoły to jest grono pedagogiczne, które mimo trudnych warunków przez te kilkadziesiąt lat na najwyższym poziomie zajmowało się opieką i edukacją tych dzieci. Myślę, że rodzice to doceniali, bo gdyby tak nie było, to do tych No, z tragicznych warunków pewnie dzieci by nie posyłali, więc suma tego wszystkiego daje nam dzisiaj wielkie, wielkie, wielkie szczęście. Ja osobiście mogę powiedzieć, że najważniejszą sprawę, jaką miałem do załatwienia w powiecie dębickim, osobistą załatwiłem. Jeśli można tak powiedzieć, czy udało mi się, no nie samemu, tak, ale już myślę, że wcześniej wymieniłem te wiele osób, które się w to angażowały, ale postawiłem sobie za cel, że jeśli będę miał możliwość, to doprowadzę do tego, żeby była nowa szkoła. No i ona jest. Ja już mogę w zasadzie zakończyć <laughs> swoją karierę społeczno-polityczną. Nawet jeśli na tym miałaby się zakończyć, a jeszcze było trochę po drodze innych rzeczy dobrych, ale nawet jeśli by się miała na tym zakończyć, to dla mnie jest to najważniejsza sprawa, jaką udało mi się dzięki temu, że zostałem radnym, załatwić.
W nowej siedzibie Zespołu Szkół Specjalnych znajdują się m.in. nowoczesna hala sportowa, siłownia, pomieszczenia do rehabilitacji, sala doświadczeń, liczne pracownie i sale lekcyjne, dwa oddziały przedszkolne oraz szkoła przysposabiająca do pracy, plac zabaw, urządzenia do rehabilitacji na zewnątrz, wszystko w otoczeniu pięknego parku. Pracownicy Starostwa Powiatowego oraz społeczność Zespołu Szkół Specjalnych przygotowują się do wizyty premiera rządu RP Mateusza Morawieckiego i wszystkich parlamentarzystów oraz samorządowców, którzy mieli swój udział, aby budynek Zespołu Szkół Specjalnych powstał. Jak podkreśla starosta Piotr Chęciek, zwiedzanie nowego budynku oraz część artystyczna przygotowana przez uczniów tej szkoły będzie formą podziękowań za uzyskaną pomoc finansową w budowie tak ważnej inwestycji.